Polską kulturę. Wszystko, co polskie, jest do usunięcia. Wszystkie najwspanialsze nasi poeci, Słowacki, Norwid, to wszystko chcą usunąć, precz. Na to nie ma naszej zgody. Tego huncie Tuska nie odpuścimy. Precz z huntą Tuska! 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 Przeżyliśmy Niemca i Ruska, przeżyjemy i Tuska! Takie piękne hasło widzimy tutaj na jednym z banerów. Miejmy nadzieję.
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tomek!
Tu jest Polska!
Słuchajcie, mili Państwo, chciałbym się w 100% zgodzić tutaj z moim przedmówcą z Solidarności, ale chciałbym nawiązać do czegoś innego. Kiedy przyszliśmy pierwszy raz na protest pod telewizję, staliśmy w grupce Bydgoscy Patrioci i krzyknęliśmy raz sierpem, raz młotem czerwoną hołotę. Z tyłu stali różni ludzie i zaczęli nam zwracać uwagę, że tak nie wypada, że tak nie można i tak dalej. Od kilku lat prowadzę w Bydgoszczy marsze żołnierzy wyklętych, Romualda Rajsa Burego. Zwracano nam po tych marszach uwagę, przestańcie śpiewać takie piosenki, co w tej Brukseli o nas pomyślą. I to mówili politycy, i to politycy z prawicy, nie z lewicy, bo my lewicy nie puszczamy do siebie. Nie śpiewajcie na nich, bo to jest niedobrze. Oni będą myśleli, że my ich faktycznie chcemy powiesić na tych drzewach, że ich chcemy wymordować. Nie, my nawiązywaliśmy do historii, do tego, co było kilkadziesiąt lat temu. My nikogo nie chcemy wieszać, oni się sami wywieszą. Wracam do tego pierwszego spotkania. Było nas 10 razy tyle. Rozmawiałem z kolegą i mówię, zobaczysz 4, 5, 6 spotkań i zostanie garstka tych najwierniejszych i tych, którzy naprawdę stoją po prawej stronie. Dzisiaj mogę się wprost zapytać, gdzie są politycy? Gdzie oni są? Pochowali się? Boją się nas? Bo widocznie na to wygląda, że po prostu się boją nas przed wyborami, żeby Gazeta Wyborcza nie napisała, że stoją z faszystami, bo na nas mówią faszyści.
Faszyści, neonaziści, nie wiadomo kto jeszcze. Zapraszam do nas do siedziby, zobaczcie Państwo, czy my jesteśmy tymi neonazistami. Nie. Tak samo mówiono o żołnierzach wyklętych od 1944 roku. Zarzucano im współpracę z Niemcami, zarzucano im nie wiadomo co, mordowanie Żydów i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko w książkach. Jeżeli ktoś teraz chce nam zabrać Polskę, oni mogą sobie wymazać, ale we własnych głowach. Nikt z serca nam nie wymarze Polski. A jeżeli zostanie nas nawet 20, to będzie tych 20. I tych 20 za chwilę zakiełkuje. Tak było z żołnierzami wyklętymi. I tak, jeżeli mamy wrócić do tego, to tak może i się zdarzyć teraz. Ja nie mówię, że tak będzie. Ja mówię tylko, że tak może się zdarzyć. Dlatego pytam się po raz kolejny, gdzie są politycy, którzy tak się stawiali na pierwsze dwa, trzy spotkania? Nie ma. Dlatego zarzucono mi też tutaj, że pojechałem po politykach. Nie. Ja po nikim nie pojechałem. Ja powiedziałem, że my jesteśmy apolityczni. Nie jesteśmy ani bojówką PiS-u, tak jak nam zarzucano, nie jesteśmy żadną bojówką Konfederacji. My nie mamy z nikim żadnych układów. My jesteśmy tylko i wyłącznie Polakami. My jesteśmy tylko i wyłącznie patriotami. My nie chcemy nic. My nie chcemy nic od nikogo. Ale niech... Patrioci! Patrioci! Patrioci!
Patrioci, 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 patrioci.
I jeżeli ktoś nas się czepia o takie bzdetne jakieś rzeczy, powiem tak. To było do przewidzenia, że najpierw będą chcieli wymazać z pamięci tych żołnierzy wyklętych, którzy im najbardziej gdzieś tam leżą, którzy walczyli do samego końca. Jest to major Ogień, jest to kapitan Bury, jest to Żelazny, jest to Inka, jest to Łupaszko. Po prostu to są ci, którzy najbardziej bolą. A później wezmą się za... Chociaż już słyszałem, że Pilecki też już jest niedobry. O Fieldorfie jeszcze nie mówią, bo tak na marginesie to wyrok cofnął mu Jaruzelski, co było po prostu taką żenadą Dla mnie przynajmniej, że chłop został zamordowany za nic, za to, że był Polakiem i walczył z Niemcami, został powieszony. To komunistyczny zbrodniarz cofa wyrok. To jest żenujące. Ale ja jeszcze nie o tym. Ja chcę wrócić jeszcze do tego pierwszego spotkania. I mili Państwo, tym, że jest nas tutaj dzisiaj 6 razy, czy 8 razy mniej, czy 5 razy mniej, nie wiem, bo nie liczę ludzi, to nie znaczy, że za tydzień czy za dwa będzie nas 10 razy tyle. Dlaczego? Dlatego, że ten rząd, który teraz jest u władzy, on zacznie przykręcać kurek. I ci wszyscy, którzy myślą, że to jest tak fajnie, bo tam on się uśmiecha, bo on coś powiedział, bo to wcale tak nie będzie. Tak, wiecie co, to nie, to tak nie jest. To zobaczymy za 3-4 miesiące. Dziękuję bardzo. Jeżeli jeszcze mógłbym podziękować za datki, które dostaliśmy od wszystkich ludzi. My te pieniążki przeznaczymy na pewno na Marsz Żołnierzy Wyklętych. Chcemy zrobić fajną oprawę, oczywiście bez pirotechniki, bez jakichś tam cudów, niewidów, bo tego nie możemy zrobić, ale na pewno będzie jak co roku zacnie i godnie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy bardzo polskim patriotom.